Witajcie w nowym vlogu. Jak widzicie, jestem na parkingu autostradowym. Wsiadłem do samochodu, jedziemy do Krakowa po naszą przyczepę. No czeka mnie tak z pięć godzin drogi, ale ruszamy. Także zaczynamy vloga, zobaczymy, jak ten dzień będzie wyglądał. Zobaczymy naszą przyczepę, jak wygląda. Także zapraszam na vloga. Słuchajcie, wczoraj nic nie nagrywałem, ale jestem już pod domem. Także przepraszam, że tak przeskoczyłem do nowego dnia, ale jestem już właśnie pod domem, przyjechałem wczoraj. No i zobaczcie, teraz ta przyczepa tak wygląda. No praktycznie nic nie widać. Ładnie tutaj białym, białym jakimś specyfikiem to zostało zaklejone. Tutaj taka była chyba największa dziura, która była najgłębsza, a reszta to takie właśnie wgniotki. No takie, że po prostu ta ściana musi być wymieniona. Nie da się tego jakoś naprawić, nie zdejmując ściany. Szyba została nowa wymieniona, ramka została stara, bo no, było za dużo roboty, żeby nowe okno wkładać, skoro i tak ta ściana będzie wymieniana, więc po prostu nie było sensu. Także szyba jest nowa, bo tamta była pęknięta, ale ramka została. No i co, gdzie tu jeszcze jest jakieś uszkodzenie? Raczej z tej strony nie. Ta część przyczepy została przykryta tą, tą szybą, która się tam oderwała. No ale ogólnie, no spoko, można jechać z takimi śladami. Dobra, no to co, ja idę teraz po rzeczy i będziemy pakować do przyczepy. Aha, jeszcze wejdziemy na chwilkę do środka, bo chcę wam coś pokazać. Tam na końcu, nie wiem, czy pamiętacie takiego vloga w Hiszpanii, byliśmy w Pizie, przy tej krzywej wieży w Pizie i mówiłem wam, że tutaj Nadia spała, tylko włączę światło. Tutaj wtedy Nadia spała i na suficie była taka wilgoć od pary i tam taka szczelinka jest, nie wiem, czy to pamiętacie, tam w narożniku taka szczelinka. Myślałem, że po prostu przyczepa się gdzieś rozszczelniła, ale okazuje się, że nie, przyczepa jest szczelna, ponieważ w serwisie Elcampu zrobiliśmy takie badanie, które po prostu polegało na tym, że jest jakieś urządzenie, które właśnie bada wilgotność i okazuje się, że cała przyczepa jest szczelna, nie było żadnego przecieku, więc bardzo się cieszę. Ale pokażę wam, jak ten dokument od tego badania wygląda. A mówię wam o tym, ponieważ gdybyście mieli taki problem, że domyślacie się albo podejrzewacie, że wasza przyczepa jest nieszczelna, to można właśnie takie badanie zrobić. To badanie kosztuje siedemset złotych. Tutaj macie fakturę. Kontrola szczelności zabudowy. I taką kontrolę szczelności zabudowy można właśnie zrobić sobie w, w serwisie. I zobaczcie, tutaj są procenty. dziesięć procent, dziesięć procent, osiem procent, osiem. I tak naprawdę nie wiedziałem, o co tutaj chodzi, ale to są punkty checkpoint, czyli punkty, w których zostało to badanie tym urządzeniem zrobione. I mamy tutaj jakieś okna, podłoga, drzwi, no tak przykładowo jakieś tutaj, nie wiem, ściana, lewa, prawa. I pytałem pana, o co chodzi z tymi procentami i okazuje się, że jakby było powyżej piętnastu, to przyczepa nie jest szczelna. Ale jak widzicie, tutaj wszędzie w tych punktach mam poniżej piętnastu, czy dziesięć i osiem. Zazwyczaj jest tutaj dziesięć procent albo osiem procent, więc nasza przyczepa jest szczelna. No i takie badanie po prostu można sobie zrobić. Powiem wam również, że nasza przyczepa ma gwarancję na zabudowę, na szczelność zabudowy na siedem lat, ale właśnie muszę wam też powiedzieć, że gdybyście chcieli mieć tą gwarancję siedmioletnią na szczelność zabudowy, to trzeba to badanie robić co roku i jest ono obowiązkowe. Adria wymaga właśnie robienia tego badania, więc gdybyście kupili nową przyczepę, to liczcie się z takim kosztem, że co roku musicie siedemset złotych przez siedem lat wydać, to jest cztery tysiące dziewięćset, żeby mieć tą gwarancję. Także ja troszeczkę tutaj byłem zaskoczony, myślałem, że siedem lat na szczelność zabudowy jest z automatu. Okazuje się, że nie, trzeba po prostu co roku podjechać do serwisu i zrobić takie badanie za siedemset złotych. No. <laughs> Także też pamiętajcie o tym, to jest ciekawostka taka. No ja i tak cieszę się, że to badanie zrobiłem, bo byłem ciekawy, czy tam u Nadii w narożniku jest to szczelne. No ale za rok będę musiał znowu jechać, zrobić to badanie za siedemset złotych, za dwa lata, za trzy lata znowu i tak przez siedem lat. Także taka ciekawostka. No żeby gwarancję mieć, tak trzeba zrobić.
To jest siedem lat.
<laughs> Nadia jest załamana. Tyle kasy trzeba wydać. Dobra, idziemy pakować. Ale jeszcze tak sobie myślę, bo oprócz tego siedemset złotych, które musicie wydać na zrobienie badania szczelności, to na przykład ja, ja jestem spod Poznania i żeby dojechać do Krakowa, muszę wydać około sześćset złotych na paliwo, tam olej mi bierze trochę AdBlue, Viatol na autostradzie, także siedemset złotych plus sześćset, to tak macie tysiąc trzysta co roku, żeby podjechać i zrobić to badanie. No chyba że będę mógł zrobić w Poznaniu w Cargo, bo też są przedstawicielami Adrii, ale to bym musiał się dowiedzieć. Póki co jeżdżę do Krakowa, także te sześć stów dodatkowo muszę wydać właśnie na paliwo i na Viatol. Ale cieszę się, że tą przyczepę mam już tutaj pod domem, bo całą przyczepę, całe schowki wyniosłem tutaj i teraz będę mógł sobie posprzątać w pokoju. To wszystko z powrotem do przyczepy trafi, no i będę tutaj miał porządek. Także biorę te wszystkie rzeczy i przenoszę do przyczepy. Słuchajcie, jeszcze z tym całym serwisem mi się nasuwa takie przemyślenie. Gdybyście kupowali właśnie nową przyczepę, to kupcie ją w firmie, którą macie blisko siebie, bo my z Kasią kupiliśmy po drugiej stronie Polski, więc musimy przez połowę Polski po prostu jechać do serwisu. No i powiem wam, że jeszcze jest taki koszt, którego nikt nie liczy, ale tak naprawdę wczoraj straciłem cały dzień. O ósmej rano wyjechałem, wróciłem o dwudziestej czterdzieści, prawie o dwudziestej pierwszej, czyli trzynaście godzin byłem w trasie z tą przyczepą, z samochodem i z przyczepą. Także tego nikt nie liczy, ale tak naprawdę straciłem, jakbym pracował na etat, to straciłem też jakiś dzień w pracy, za który mi nikt nie zapłacił. Także gdybyście mieli właśnie możliwość, to kupujcie przyczepy nowe gdzieś w pobliżu miejsca zamieszkania, a nie po drugiej stronie Polski, bo to naprawdę męczy taka podróż z przyczepą. No i czasami też trzeba jechać dwa razy, bo trzeba ją zawieźć, nie zawsze zrobią od razu, trzeba pojechać po nią za tydzień na przykład. Także macie dwie takie wycieczki, czyli dwa dni zmarnowane. No tak to wygląda właśnie z przyczepami. No i mówię wam o tym właśnie dlatego, bo obiecałem wam, że będę mówił o prawdziwych kosztach utrzymania przyczepy. No i tak to właśnie wygląda z serwisem, że, że właśnie trzeba poświęcić cały dzień, żeby zawieźć przyczepę, zapłacić co roku te siedemset złotych plus paliwo i te inne koszty, o których tak naprawdę nikt nie pamięta, a wychodzą dopiero w praniu. Także tak wygląda utrzymanie przyczepy po roku. Dobrze, ja teraz spuszczę wodę ze zbiornika, bo ona tam leżała dwa miesiące i może już być nieświeża.
Dlatego spuścimy wodę, przeczyścimy zbiornik i nalejemy tam nowej. <laughs> Jest połowa. Dobra, tam jest taki koreczek. Trzeba go wyprostować. Właśnie, kiedyś wam mówiłem, że ten koreczek jest właśnie do spuszczania. I ktoś w komentarzach napisał, że jak się go włoży, to po prostu trzeba go załamać, wtedy on jakby się rozszerza i nie wypadnie. A żeby go wyjąć, trzeba wyprostować i wtedy do góry pociągnąć. Także taki jest patent ze spuszczaniem wody. Wlałem świeżą wodę, teraz możemy przeczyścić instalację troszeczkę. Powinno się taki specjalny płyn do odgrzybiania nawet kupić, ale już nie mam czasu, także zrobimy to zwykłą wodą. No i tak musi być. Chodźcie, pogadamy teraz o królikach, bo pytaliście w ostatnim filmie, dlaczego znowu kupiliśmy zwierzęta i powiem wam, że no, zakup tych królików to dziwna sytuacja, y, której nie planowałem. Nawet mnie nie było w domu, ja byłem w Norwegii, te króliki się pojawiły, ale to wszystko wam zaraz opowiem, tylko wymienię im po prostu trociny i nasypiemy sianka i ziół i tego wszystkiego. Rozpadało się trochę, więc myślę, że te króliki po prostu tutaj przykryję siatką na tym betonie, a tam będę te trociny wymieniał. Także robimy. Dobra, tak sprytnie zrobiłem, że mi nie uciekły i teraz mogę to wyczyścić. Przykryję tylko styropianem króliczki, żeby się nie zmokły i idę po kosz. Te trociny wyrzucam do, do kubła na bio. Już jest prawie pełny, ale jeszcze dołożymy. Jeszcze trochę wody im damy do picia i będzie gotowe. Włożymy im sianko i zioła. Tutaj mamy sianko specjalne do królików. Wkładamy to do takiej kulki, którą tam mam. Muszę ją wyciągnąć. Mam nadzieję, że tylko, że mi króliki nie uciekną. Króliki nie uciekać. Nie uciekać. Dobra, jak widzicie, zjadły ładnie. Trzeba uzupełnić. Pisaliście w komentarzach, że króliki powinny w osiemdziesięciu procentach jeść suche jedzenie. I my to wiemy, bo wyczytaliśmy o hodowli królików. No nie wiem, czemu Nadia w ostatnim filmie wzięła tą marchewkę i, i dawała. Może to dlatego, że, że dwadzieścia procent to takie właśnie mokre jedzenie, więc tą marchewką chciała też zwabić te króliki i wam pokazać. Ale ogólnie karmimy właśnie sianem I mamy też zioła, także przygotowaliśmy się do tej hodowli, to znaczy Kasia z dziećmi, bo tak jak wam mówię, mnie nie było w Polsce, jak te króliki się pojawiły, ale historia jest trochę dłuższa, więc za chwilę wam opowiem. Tak wygląda jedzonko dla królików. Zaraz będziemy je im zawieszać. No i potem jeszcze te zioła, ale to, to za chwilę. Dobra, teraz potrzebuję pomocy Nadi, żeby je przenieść, więc Nadinka bierze jednego, Szymek drugiego weźmie. Chodź, Szymuś, pomożesz mi, ja muszę tą klatkę. Albo wiecie co? Nie wiem jak to. No, dobra, weźcie te króliki.
Dobra, Szymon, bierz Śnieżka.
Bierz Śnieżka szybciutko. Dasz radę? Tylko żeby nie uciekł. No i weź go przytul do siebie. O, dobra. A ja wezmę klatkę. Nadinka, tutaj wkładaj. Tu do klatki.
Ale musisz najpierw zamknąć.
No, to pozamykam, ale już możecie wpuścić.
Dobra, ja to będę zdjęcie.
Dobra, Szymuś, wpuszczaj. Dobra. <laughs> I zaraz to zapnę. Tylko muszę kamerę wyłączyć. O, tam jest. Dobra, dzięki, Szymuś. Tutaj są takie zaczepy. Dobra, zawieszam. Ucieka? <laughs> Dobra. Chodź, Śnieżek, nie uciekaj. Zamykamy. Dobrze, znalazłem chwilę, bo to jest dłuższa historia z tymi królikami. Jak wiecie, rok temu mieliśmy pisklaczki i oddaliśmy je, ponieważ musieliśmy wyjechać na podróż, więc nie mogliśmy tych kur zabrać ze sobą. Trafiły do, do mojego szwagra, do, na gospodarstwo. No i od tamtego czasu dzieci tak tęskniły za pisklaczkami, że cały czas mi wierciły przez cały rok, czy będziemy mieli jeszcze te pisklaczki, jak wrócimy do Polski. No i tam byliśmy potem w Hiszpanii, potem pojechaliśmy do Włoch. No i przez te całe dziesięć miesięcy dzieci mnie tak prosiły o te pisklaczki, żeby znowu były. Ale w międzyczasie gdzieś tam zaczęliśmy rozmawiać o królikach. Opowiadałem im, jak moja babcia miała króliki w klatce, że to są takie fajne zwierzątka, czym są karmione. No jakoś tak o tych królikach zaczęliśmy gadać, ale ja mówię, że nie, żadnych królików nie chcę mieć i jedyne zwierzę, na które mogę się zgodzić, to pisklaki, kury, które w każdym momencie można po prostu gdzieś przewieźć do innego kurnika, a my będziemy mogli dalej podróżować. No niestety tak się stało od słowa do słowa, wiecie jak to jest z dziećmi, jeżeli nie macie dzieci, to nie wiecie, ale jak masz dzieci, to od słowa do słowa i tatuś, a możemy mieć króliczka? Ja mówię, że nie, absolutnie żadnych królików, ale potem znowu gadka, znowu gadka codziennie. No i tak się stało, że mówię, jeżeli miałby być królik, to sobie przypomniałem, że właśnie one też są w klatkach hodowane. U nas na przykład tutaj w Wielkopolsce dużo ludzi ma króliki w klatkach. No i pomyślałem, jedyne co mogę się zgodzić, to wziąć takiego królika, jak się tam rolnikowi urodzi, takiego normalnego, domowego, dużego, hodowlanego, byśmy go po prostu mieli przez dwa miesiące, a potem moglibyśmy oddać temu rolnikowi. Więc taka była umowa, że jeżeli rolnik by się zgodził, że, żeby nam sprzedał takiego króliczka pod warunkiem, że go z powrotem przyjmie do swojej klatki, no to mówię, że tylko pod takim warunkiem, ale typowo dużego królika żeby mogły go karmić, hodować. Tak jak moja babcia na wsi miała króliki, tak samo chcieliśmy mie- mieć tutaj tego królika. Ale na końcu, przed podróżą na zimę, mieliśmy po prostu go oddać rolnikowi i nie miało być problemu. One by sobie tam karmiły, opiekowały się. No i pojechałem do, do Norwegii. Z Kasią jakoś się nie dogadaliśmy z tym. Oni gdzieś na O L X-ie znaleźli, prawdopodobnie na O L X-ie, bo, bo nie pamiętam dokładnie, ale znaleźli jakieś ogłoszenie, że ktoś ma tutaj miejscowość obok króliczki. No i pojechali po te króliki. Prawdopodobnie wiedzieli, że to są miniaturki, ale no, pod moją nieobecność wzięli te dwa króliczki miniaturowe, które po prostu są domowymi królikami, nie można ich trzymać na dworze. Ja myślałem, że jak już będziemy mieli królika, to tego hodowlanego, domowego, który może być na dworze, tak jak rolnik ma klatkę z królikami, hoduje. A to się okazało, że mamy te króliki miniaturowe. No i ja po prostu nie chciałem tych królików, bo mówię, no przecież znamy historię KiKi Świat, gdzie mieliśmy już zwierzęta, jak wy bardzo nas za to nienawidzicie, że bierzemy te zwierzęta. Ja mówię, że no kurde, to teraz to będzie przerąbane. No ale tak wyszło, że mamy te króliki. Teraz się szykuje następna podróż i, i tak naprawdę no, musimy je komuś oddać, bo po prostu no, nie mogą z nami jechać. Także no, teraz będziemy pomału szukać kogoś, kto by chciał przyjąć te króliki. Może tak będzie, że, że ktoś bliski się zgłosi i po prostu jak wrócimy za dwa miesiące, to z powrotem weźmiemy te króliczki do domu. No ale na razie no, nie mam pomysłu na te króliki. No i tak wyszło z tymi królikami. Ja naprawdę nie, nie chciałem, jak gdybym był w domu, to bym po prostu zabronił wziąć. A to, że byłem w Norwegii w podróży na, na motocyklu, no to przyjechałem i te króliki już były. Także piszecie, że to ja znowu wziąłem, że to moja wina, że ten... Ja nie miałem pojęcia, że te króliki się w ogóle pojawią w naszym życiu. No ale taka historia jest z nimi związana. No i no mam teraz problem nie tylko z wami, że mnie hejtujecie, ale również z królikami i nie wiem, co z nimi zrobić. Gdyby to był normalny królik hodowlany, to bym go oddał rolnikowi na hodowlę i by nie było problemu. A teraz jest, jest problem. No i jest taka sprawa z tym wszystkim. Pytacie też pod ostatnim filmem, na jakim meczu byliśmy z Nadią z, i z Anią. Powiem wam, że to był mecz Lech Poznań z, z Wrocławiem grali. Tylko powiem wam, że ja, ja nie jestem kibicem, ja pierwszy raz, mam trzydzieści siedem lat, a ja pierwszy raz byłem na meczu. No to było tak, że po prostu szwagier miał darmowe wejściówki na ten mecz, jakieś vouchery. Napisał na grupie, czy ma ktoś ochotę jechać. No ja mówię, dobra, to jedziemy z dziećmi. No i pojechaliśmy na ten mecz. No było naprawdę super, nigdy nie byłem, tak jak mówię, na, na meczu. Pierwszy raz zobaczyłem murawę na żywo. No niesamowite przeżycie, tam śpiewali hymn, była też drużyna przeciwna, rozebrali się do, bez koszulek, tam coś pokazywali, wyzywali się, przeklinali. No to, to tam wiecie, dla dzieci to nie było zbyt e, odpowiednie, e, ale pod wrażeniem jestem ogromnym. No i te, te mecze naprawdę fajne. No kibice troszeczkę niegrzeczni, tam jak wiadomo się wyzywają jedni na drugich.
Ale tak jak mówię, nie stoję po żadnej stronie, tak samo lubię Wrocław, tak samo lubię Poznań, tu jeżdżę i tu jeżdżę, także no, było fajnie. No i pewnie może kiedyś jeszcze pojadę. Teraz bym mógł pojechać na przykład na, na stadion innego zespołu i tam kibicować, bo tak naprawdę nie mam emocjonalnego związania z żadnym klubem. Sama impreza jest naprawdę fajna. No i jest ten sektor rodzinny, dzieci były bardzo szczęśliwe, no i pozytywne doświadczenia. Dobra, kończę tego vloga, bo już jest za długi. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!